Hej, hej, moi drodzy, w ten piękny grudniowy dzień witam Was Olga z Wielkiego Buka. Święta Bożego Narodzenia tuż, tuż, kolejne dni tylko przybliżają nam ten wyjątkowy czas, więc już najwyższy czas, kochani, na prezenty. Tak jak Wam obiecałam, tak jak zapowiadałam, przed Wami druga część wielkobukowego przewodnika prezentowego. Przed Wami kolejne pięć kategorii, po trzy książki w każdej. Wszystkie z tych tytułów albo polecałam u siebie na blogu, albo na vlogu, przynajmniej większość z nich. Zaczynamy! Kobiece, czyli książki o kobietach, ale nie tylko dla kobiet. Czarne skrzydła Sumong Kid, czyli historia prosto z amerykańskiego południa. O niewolnictwie, o kobietach, o zwyczajnym prawie do bycia człowiekiem i do własnej godności. A na dokładkę oparta o prawdziwe wydarzenia. Serena Rona Rasha, czyli historia kobiety ambitnej, kobiety drapieżnej, która nie cofnie się przed niczym, żeby uzyskać to, czego pragnie. Serena to Lady Macbeth Appalachów, potwór bez serca, który sieje jedynie zniszczenie. Smażone zielone pomidory Fanny Flagg, czyli jedna z najpyszniejszych i najcieplejszych powieści, jakie znam. Oczyszczająca, wzruszająca i zabawna, o tym, że nigdy nie jest za późno, żeby docenić swoje życie. Zaskakujące, czyli powieści, które nie mają określonego gatunku, dlatego że oscylują na granicach wielu. Podwójne życie Pat, Jo Walton, czyli dwa zupełnie różne wybory, dwie równoległe rzeczywistości i jedna kobieta, której życie poszło w dwóch zupełnie różnych kierunkach. Niesamowicie subtelna, kobieca opowieść, która jest zupełnie czymś innym niż można byłoby się po niej spodziewać. Pierwszych piętnaście żywotów Harry'ego Augusta Claire North, czyli wybuchowa mieszanka thrillera z science fiction. Rewelacyjna opowieść o przekraczaniu granic ludzkości, o naprawianiu przeszłości, żeby uratować przyszłość. Stacja jedenaście, Emily Saint John Mandel. I uwaga, jest to moja ukochana zagraniczna powieść, najlepsza zagraniczna powieść roku dwa tysiące piętnastego. Przeczytałam ją niemal rok temu w oryginale, jakoś niedawno wyszła teraz po polsku i powiem Wam, że jest to jedna z najpiękniejszych opowieści, jakie miałam szansę poznać. To niby jest postapokalipsa, ale w zupełnie innym ujęciu. To opowieść o przetrwaniu i o tym, co sprawia, że jesteśmy ludźmi. Magiczne, czyli nic dodać, nic ująć, książki z magią czarną albo białą w tle. Cyrk nocy Erin Morgenstern, czyli opowieść o pewnym zakładzie, o iluzji i o uczuciu starym jak świat. O parze czarodziejów zawieszonym pomiędzy tym, co rzeczywiste, a tym, co nieuchwytne. Ocean na końcu drogi Neila Gaimana. Jest to opowieść, która totalnie wzruszyła mnie do łez i zupełnie nie wiem dlaczego. To historia powrotu do domu i do przeszłości. O potworach i o rodzinie, a także o traumach zapomnianego dzieciństwa. Osobliwy dom pani Peregrine Ransoma Riggsa, czyli młodzieżowy thriller o wojnie, o śmierci, o inności, która potrafi pokonać nawet mijający czas. I o tajemnicy ukrytej na pewnej wyspie. A wszystko to w rzeczywistości, która jakoś tak dziwnie rozłazi się w szwach.
Science fiction, czyli bliższe i odległe galaktyki, kosmos i bliższa i odległa przyszłość. Gra Endera Orsona Scott Carda i jest to moje odkrycie roku. To science fiction w najlepszym wydaniu i absolutny klasyk gatunku. To opowieść o odpowiedzialności i o wyborach, których nie sposób dokonać. Totalnie ponadczasowa. Marsjanin Andy Weira, czyli disco, ziemniaki i kryminały Agaty Christie. A to wszystko na Marsie, po którym panoszy się jego pierwszy i jedyny do tej pory obywatel Mark Watney. To przezabawna powieść z przepięknym przesłaniem dla całej ludzkości. Blade Runner Philipa K. Dicka. I co to jest za powieść? Świat z niedalekiej przyszłości, a w nim ludzie i androidy, które niosą zagrożenie. To historia o człowieczeństwie, o tym, kim jesteśmy i co stanowi o nas samych. Absolutnie ponadczasowa. Obyczajowe, czyli opowieści o życiu i o ludziach z tajemnicą i nie lada twistem w tle. Szczygieł Donny Tartt, czyli opowieść, która zaczyna się zamachem terrorystycznym, śmiercią i kradzieżą. O hipnotyzującym i mrocznym świecie sztuki. Czysta rewelacja. Za ścianą Sary Waters, czyli opowieść o dwóch kobietach i o uczuciu, które przypadkiem rodzi się między nimi. To zakazane uczucie, bo mamy rok tysiąc dziewięćset dwudziesty drugi w Wielkiej Brytanii. I jest tutaj też ten trzeci, jest mąż i dramat, który wkrótce nadejdzie. Księżyc myśliwych Katarzyny Krenz i Julity Bielak, czyli sekrety mieszkańców pewnej fikcyjnej wyspy na Morzu Północnym nigdy nie były tak fascynujące. To morska opowieść z wątkiem kryminalnym w tle, o wodzie, która tak oddaje, jak i zabiera. A w tle filmy Bergmana i korespondencja dwóch pisarek. I to wszystko na dziś. Mam nadzieję, że w tym zestawieniu znaleźliście coś dla swoich bliskich, dla znajomych albo dla siebie. Nie zapomnijcie także zajrzeć do pierwszej części tego wielkobukowego przewodnika prezentowego. I pamiętajcie, że znajdziecie mnie też na Facebooku, na Instagramie, na Twitterze, na Snapchacie, na Lubimy Czytać i na Goodreads i koniecznie zaglądajcie na bloga. To co, moi drodzy, a my widzimy się już jutro. Czas na Dallas sześćdziesiąt trzy Stephena Kinga. Do zobaczenia! Pa, pa!